Jestem już prawie czterdzieści dni na diecie ketogenicznej i mimo że czuję się bardzo, bardzo, bardzo dobrze, to postanowiłem ten eksperyment zakończyć. W tym filmie opowiem Wam o przebiegu eksperymentu, opowiem o tym, jak się czułem w czasie adaptacji i po niej, jak zmieniła się moja sylwetka oraz forma sportowa i dlaczego odpuszczam ten system żywienia. Wiem, wiem, zaraz pojawią się komentarze, że czterdzieści dni to przecież bardzo krótko i że nie sprawdziłem długoterminowego wpływu ketozy na formę fizyczną. Tak, jasne, być może czterdzieści dni to nie jest długo, ale wystarczyło, żeby się zaadaptować, wystarczyło, żeby sprawdzić to, na czym mi najbardziej zależało, a myślę, że jak obejrzycie ten materiał do końca, to bardzo dobrze zrozumiecie moją decyzję. Na początku małe wprowadzenie. Ten materiał będzie raczej taki przegadany. Ja sobie tutaj będę siedział, będę Wam opowiadał o tym, jak cały proces u mnie wyglądał, będę mówił o swoich spostrzeżeniach, o tym, co wyszło, co nie wyszło, jakie były efekty i tak dalej, i tak dalej. Ale przez to, że będę tutaj dużo mówił, to prawdopodobnie nie trzeba cały czas oglądać tego materiału, tylko wystarczy sobie słuchać i łapać wiedzę, a raz na jakiś czas zerknąć na ekran, jak akurat coś będę pokazywał. No dobra, jeśli to mamy jasne, to zaczynamy. Myślę, że warto na początku powiedzieć, czym w ogóle ta ketoza jest, bo może nie każdy wie i nie wie, o co tutaj chodzi. To w takim wielkim telegraficznym skrócie. Nasze ciało w takich fabrycznych ustawieniach działa w ten sposób, że węglowodany są takim paliwem pierwszorzędnym, czyli ciało, jeśli szuka energii do funkcjonowania, do pracy mięśni, do pracy mózgu, to właśnie szuka tej energii w postaci cukrów, czyli węglowodanów. W tej ketozie chodzi o to, żeby ograniczyć bardzo, bardzo mocno spożycie węglowodanów. W zasadzie powinniśmy jeść dziennie mniej niż pięćdziesiąt gramów węglowodanów, a najlepiej około trzydzieści gramów węglowodanów. trzydzieści gramów węglowodanów to jest taki jeden duży banan, więc możecie sobie to wyobrazić. I równocześnie trzeba jeść bardzo dużo tłuszczy, mniej więcej siedemdziesiąt procent wszystkich kalorii w ciągu dnia powinny pochodzić z tłuszczy, dwadzieścia pięć procent z białka, dwadzieścia do dwadzieścia pięć procent z białka, a reszta to węglowodany. I tym sposobem chcemy zmusić ciało do tego, żeby zaczęło przestawiać się i zmienić sposób pozyskiwania energii właśnie na tłuszcze, czyli, po to, czyli chcemy, żeby ciało sobie wyrobiło odpowiednie enzymy i wszystkie szlaki metaboliczne do tego, żeby korzystać właśnie z tłuszczu jako pierwszorzędnego źródła energii. I teraz taki proces jest dość kosztownym procesem dla naszego metabolizmu. Jest tutaj wiele takich skutków ubocznych w czasie tego okresu adaptacji, ale jak się przejdzie ten czas adaptacji, no to wtedy czerpiemy korzyści płynące z tego, że nasz mózg i nasze ciało funkcjonuje na ketonach. Jest to no, taki nieco inny stan niż zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni, funkcjonując na węglowodanach. Ale o tym jeszcze za chwilę. Dobra, mam nadzieję, że mniej więcej wyjaśniłem, o co chodzi z tą ketozą. Oczywiście jeśli ktoś chce, to oczywiście bardzo zachęcam, żeby sobie doczytać, doedukować się, bo tutaj w tak naprawdę w telegraficznym skrócie chciałem przedstawić koncepcję ketozy. Okej, to teraz opowiem troszeczkę o tym, jak przebiegał ten eksperyment, jak się czułem, jak to wyglądało na przestrzeni tych, tych czterdziestu dni. Generalnie ja na tą ketozę tak sobie wskoczyłem z dnia na dzień, czyli jadłem tak, jak jadłem cały czas i po prostu w poniedziałek wszedłem na ketozę, ograniczyłem węglowodany praktycznie do zera i zacząłem jeść dużo białka, relatywnie dużo białka i bardzo dużo tłuszczu. Wybrałem sobie w moim życiu moment fatalny na, na robienie tego typu eksperymentu, bo pojawiło mi się trzecie dziecko, moja kochana córeczka i ona nam wtedy miała no, cztery tygodnie w zasadzie, więc możecie sobie wyobrazić lub nie, ale no wtedy nasza rodzina żyła w dość dużym chaosie. I jeszcze ja tutaj wszedłem z tym, że nagle dokonuję tego, tego eksperymentu i przechodzę na taką dość restrykcyjną dietę. No i co? Poniedziałek, wtorek, środa. Pierwsze trzy dni. Masakra. Czułem się bardzo źle, nie miałem energii. E, oczywiście wiedziałem o tym, że muszę się nawadniać, muszę uzupełniać mikroelementy po to, żeby mnie nie bolała głowa i to wszystko robiłem. Piłem bardzo dużo wody, magnez, potas, sód, wszystko się zgadzało, ale energii miałem bardzo mało, byłem rozdrażniony. E, fatalnie spałem, najpierw nie mogłem zasnąć, potem jak zasnąłem, wybudzałem się kilka razy w ciągu nocy. No, bardzo słabe pierwsze trzy dni, ale no wiedziałem, że jakby tutaj chodzi o to, żeby się zaadaptować, więc trzeba sobie dać czas. Normalka, prawda? Po tych pierwszych trzech fatalnych dniach zaczęło się robić już nieco przyjemniej. Ja nauczyłem się, co mogę jeść, bo do tej pory jadłem węglowodanowo, więc miałem masę przepisów w głowie, a tu się sporo pozmieniało, więc musiałem się nauczyć, co mogę jeść, musiałem sobie wyrobić jakby nowe schematy i zaczęło się robić coraz fajniej, ale ciągle nie czułem się najlepiej. No i tak z każdym dniem było coraz lepiej, z każdym dniem było coraz lepiej i mniej więcej jak minęły dwa tygodnie, to zacząłem czuć wyraźną, wyraźną różnicę. Przede wszystkim co się działo? E, zmniejszył mi się apetyt, to znaczy mogłem jeść dwa, trzy posiłki dziennie i naprawdę nie czułem tego głodu. Często było tak, że jadłem z moją Eweliną śniadanie o godzinie tam dziewiątej, a kolejny posiłek jadłem o szesnastej i nie byłem jakoś tam bardzo głodny i często nawet na tym posiłku mógłbym zakończyć. E, oprócz tego e, to, na czym mi najbardziej zależało i to był taki największy plus w ogóle, jaki widziałem, to nie miałem takich spadków energetycznych. Wiecie, jak to jest? Jecie sobie posiłek, jakiś tam makaron, czy ryżyk, czy coś i później łapie was śpiączka, chce się wam spać, macie taki totalny zjazd i wtedy już kawa nie pomaga, nic nie pomaga. Tutaj czegoś takiego nie było. W zasadzie zjadałem posiłek, energia była cały czas równa w ciągu dnia. Ja w zasadzie od y, momentu, gdy wstałem do momentu, gdy się kładłem spać, cały czas miałem dużo energii. To było super i ach, wspaniałe. Oprócz tego miałem wrażenie, że mam taką, taki jasny umysł, że łatwiej mi się skoncentrować, łatwiej mi jest pracować, a ja mimo wszystko dużo pracuję właśnie przy komputerze, dużo rzeczy planuję, analizuję, kombinuję, wychodzę w przyszłość, jeśli chodzi o planowanie mojego, mojego, mojej działalności, mojego biznesu i tak dalej, więc taki jasny umysł był tutaj przydatny i bardzo, bardzo mi się to spodobało. Generalnie wszystkie te rzeczy odnośnie właśnie głodu, koncentracji, jasności myślenia, braku spadków energetycznych, to jest coś, co na diecie ketogenicznej jest absolutnie genialne, za czym będę tęsknił, gdy zakończę mój eksperyment. Ale teraz myślę, że warto, żebym opowiedział troszeczkę, jak ta dieta przełożyła się na moje wyniki sportowe. Oczywiście w czasie tej adaptacji nie powinniśmy trenować jakoś szczególnie ciężko, ze względu na to, żeby nie spowodować jeszcze większego obciążenia naszego metabolizmu ciężkim treningiem. Więc ten trening był taki trzy cztery razy w tygodniu, trochę podciągania, trochę wyciskania, trochę stania na rękach. Generalnie to, co robię zawsze, czyli treningi całego ciała, ale nie próbowałem tutaj progresować, nie dawałem sobie większych obciążeń, tylko generalnie starałem się być na tym poziomie, na którym byłem przed zmianą. No i niestety, ale czułem tutaj, szczególnie w tych pierwszych dwóch tygodniach, dość duże spadki. Myślę, że jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent moja wydolność była mniejsza. Ale potem zauważyłem już w tym trzecim, czwartym tygodniu i później, że to wszystko zaczyna wracać do pierwotnych możliwości. Nie wiem, co byłoby dalej, bo za chwilę zaczynam mój program treningowy Wszechstronne Ciało Filar trzy, który niebawem ma premierę, a to będzie taki fajny program do budowania funkcjonalnej masy mięśniowej i no... Nie będę eksperymentował tutaj z ketozą, dlaczego to zaraz o tym opowiem, ale być może wtedy, dopiero teraz po tym czasie adaptacji mógłbym doświadczyć i zobaczyć faktycznie, jak ta dieta się przekłada na taki trening siłowy. Jeśli chodzi o wydolność, czy nie o trening siłowy, tylko bardziej o wytrzymałość, to byłem dwa razy na piłce nożnej, czyli takie wyjście na półtorej godziny grania i pierwszy raz, gdy poszedłem, no to po prostu tak na piętnaście minut przed końcem to już mnie odcięło, już mi się nogi uginały, już nie byłem w stanie biegać, znaczy byłem w stanie, ale bardzo słabo to wyglądało, już moje podania i strzały to w ogóle był jakiś dramat. No ale jakby wtedy moje ciało ciągle funkcjonowało na już mocno uszczuplonych zapasach glikogenu, więc zdaję sobie sprawę, że ciężko było tutaj coś więcej z siebie wykrzesać. Ta druga piłka nożna już była całkiem niezła, tam już czułem moc, już było fajnie. Ale taki duży przełom był w momencie, gdy wybrałem się rano, bo tak ja, moja żona pochodzi z Ochotnicy i ja stamtąd mam bardzo łatwe wyjście w Gorce i często robię tak, że sobie wstaję i gdzieś tam wybiegam na przykład na, na wieżę Lubań, na wieżę widokową i wracam na śniadanko. No i teraz byłem w stanie po prostu, jak tam trasa do góry jest dwie i pół godziny, to ja to pyknąłem sobie w godzinę, czyli tak jak to zwykle bywało na węglowodanach. Wróciłem i generalnie tak, w ogóle nie byłem głodny, miałem full energii, a wróciłem do domu na godzinę jedenastą, a posiłek ostatni jadłem dzień wcześniej o szesnastej. Więc naprawdę to było takie doświadczenie, że wydolnościowo było naprawdę, naprawdę okej. Pytanie, co byłoby dalej, jak byłoby teraz, gdybym ten eksperyment kontynuował, ale go nie będę kontynuował. Dlaczego? Powiem za chwilę. Wątróbka. Dziś wątróbka, takie pyszności. A brzuszek?
Taki. No i tak mniej więcej cały czas na tej ketozie. Robimy. Sylwetka, sylwetka, sylwetka. Co się stało z moim ciałem w czasie tych czterdziestu dni? No, oczywiście myślę, że tutaj nie będzie y, jakby wielkiego zaskoczenia, bo czterdzieści dni to jest dość mało. Poza tym ten czas adaptacji, ten dwutygodniowy, to był taki dość lekki trening, więc ciężko tutaj jakieś drastyczne zmiany. Ale mniej więcej wyglądało to w ten sposób, że gdy zaczynałem eksperyment, ważyłem około siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery i pół kilograma. W zasadzie w ten pierwszy tydzień od razu mi poleciało dwa kilo w dół, czy nawet dwa i pół kilograma w dół. Yy, bardzo dużo wody ze mnie zeszło, mimo że cały czas uzupełniałem płyny. Yy, sporo wody i glikogenu wyszło z mięśni, więc ta sylwetka się, można powiedzieć, tak wypłaszczyła, troszeczkę popsuła, tak to nazwijmy. Ale potem po czasie adaptacji zauważyłem, że po pierwsze odzyskuję nieco te kilogramy i w zasadzie waga wróciła mi do pierwotnego punktu, więc znowu ważę siedemdziesiąt cztery. Jeśli chodzi o wygląd, no to w zasadzie ja całkiem nieźle wyglądałem przed, całkiem nieźle wyglądałem na i całkiem nieźle wyglądam teraz. Generalnie udaje mi się w ten sposób wyglądać cały rok, bez względu na to, czy jestem na węglowodanach, czy jestem na tłuszczach. Jakby no już wiem, jak to robić, jak to kontrolować, żeby było dobrze. Więc jeśli chodzi o sylwetkę, to nie spodziewałem się wielkich zmian. Również tych wielkich zmian nie było, ale tak jak mówię, ja tutaj nie skupiałem się ani na redukcji, ani na budowaniu masy mięśniowej. Bardziej mnie interesowały te, te zmiany, jeśli chodzi o funkcję mózgu. A właśnie, być może będzie ktoś, kto na przykład będzie teraz trenował ze mną na wszechstronne ciało filar trzy i wypróbuje sobie dietę ketogeniczną w kontekście budowania funkcjonalnej masy mięśniowej. Być może, być może wy. Ja nie.
W maju. No, fajnie, będziemy się budować na, na wiosnę.
A ty co? Gościu.
Teraz do grudnia my to ogarniemy.
Okej, wiecie już, jak to wyglądało, wiecie, jak cały ten proces przeszedł, wiecie, co się zmieniło, gdzie widziałem plusy. A teraz przyszła pora na to, dlaczego rezygnuję, skoro się tak dobrze czułem i jakie są tutaj minusy tej diety, które ja zauważyłem. W wielkim skrócie rezygnuję dlatego. Ewelinko, co sądzisz o mojej ketozie?
Tato, kiedy w końcu ci się skończy ta niefajna dieta?
A czemu ci się nie podoba?
No bo nie możesz jeść ciastek.
<laughs> Ale wtedy ty zjadasz moje. To chyba fajnie.
Ale jak chcę, jak ty też jesz.
A powiedz mi, Leon, a fajnie jak tata je tylko samo mięcho, czy lepiej jak je naleśniki?
Lepiej jakie y, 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 naleśniki.
Naleśniki są spoko, nie?
I tu nie chodzi tylko o to, że nie mogę jeść lodów, nie mogę jeść ciastek i nie mogę jeść naleśników. Jeśli bym y, ich nie mógł jeść z różnych zdrowotnych przyczyn, to oczywiście bym ich nie jadł. Y, ale no właśnie, tylko że ja je mogę jeść. Ja w zasadzie wcześniej czułem się dobrze, wcześniej wyglądałem całkiem nieźle. Mogłem jeść naleśniki, mogłem jeść pizzę, mogłem jeść makarony, mogłem jeść chlebek, mogłem jeść wszystko, co chciałem. Yy, I wyglądałem ok i byłem w niezłej formie. To skoro wcześniej było ok, to po co to zmieniać, prawda? W zasadzie już na pierwszej takiej imprezie rodzinnej, która się trafiła chyba po dwóch tygodniach, to były urodziny mojego syna, to mój szwagier mi powiedział tak, że no on to myśli, że ta dieta to może i by się nadawała, tylko że dla kogoś, kto jest singlem albo nie ma rodziny. I tak sobie o tym chwilę pomyślałem i coś w tym faktycznie jest. Bo na przykład ja szykowałem obiad dla mojej rodzinki, tak wyszło, że akurat ja to robiłem, i im przygotowywałem co innego i sobie musiałem robić osobno co innego. No w ogóle wtedy ten obiad się rozciągał, w ogóle jakaś masakra, nie? Albo było tak, że zrobiłem chłopakom omlety wieczorem i to takie omlety, które spokojnie często z nimi jadłem. Oni nie dojedli, ja mógłbym to zjeść i wliczyć sobie w makro i w ogóle wszystko byłoby ok, ale tym razem musiałem to wyrzucić, bo sam robiłem sobie jakiegoś tatara, czy jakąś wątróbkę, czy, czy cokolwiek innego. Więc w takim codziennym funkcjonowaniu rodziny było to strasznie upierdliwe i męczące. Oprócz tego jest jeszcze taki czynnik, bardzo ważny dla mnie, to to, że ja bardzo dużo czasu poświęciłem na to, żeby nauczyć się jeść tak normalnie, w sposób zbilansowany, nie odejmując sobie, nie ujmując, nie odmawiając, a równocześnie, żeby dobrze wyglądać. Czyli jak ja przyjeżdżałem na jakąś imprezę rodzinną, to jadłem sobie serniczek, jadłem sobie tort, jadłem sobie lody, zjadłem sobie obiadek i nie było z tym żadnego kłopotu, bo wiedziałem, że nie wiem, w kolejnych dniach muszę sobie tą dietę kalorycznie zbilansować, muszę dodać aktywności, generalnie muszę tak zrobić, żeby wszystko się wyrównało. I zwykle właśnie wbijałem na taką imprezę i wszyscy: Boże chłopie, to ty się tym zajmujesz, a ty jesz sernik? No, a ja właśnie z tą ideą szedłem cały czas, że tak, właśnie o to chodzi, żeby sobie zjeść ten sernik, żeby sobie zjeść pizzę, czy cokolwiek, co lubimy, ale żeby wiedzieć kiedy, żeby wiedzieć ile i żeby wiedzieć, co zrobić, żeby to nie wpłynęło na naszą formę fizyczną. Bo zawsze wychodziłem z założenia, że to dieta jest dla nas, a nie my dla, dla diety. A teraz w przypadku tej diety ketogenicznej to zdecydowanie miałem wrażenie, że to ja jestem dla tej ketozy, a nie ona dla mnie. I właśnie tu jest klucz. I właśnie tu jest klucz, że ta dieta jest taka mocno upierdliwa i denerwująca i trzeba ciągle o tym myśleć i analizować. I teraz jeśli ktoś musi, jeśli ktoś musi i jeśli ktoś w ogóle lubi tego typu żarcie i te węglowodany nie chce ich jeść i on w ogóle mu są do szczęścia niepotrzebne, to być może tak. Jeśli zdrowotny stan wskazuje na to, że ta ketoza jest potrzebna i tak stwierdził lekarz i dietetyk kliniczny, to tak, ale w moim przypadku zupełnie nie. W moim przypadku zupełnie nie. W moim przypadku było to po prostu upierdliwe. Jeszcze, wiecie, idziesz gdzieś do restauracji yy, i też trzeba się dopytać pana, a czy tutaj jest coś w sosie dodane, jakiś cukier, a czy tu nie jest jakiś z jakiegoś warzywa, które ma zbyt dużo, a czy tu jakiś owoc przypadkiem nie został dodany, żeby mnie tylko z tej ketozy nie wybiło, prawda? Albo jedziesz na imprezę yy, gdzieś tam rodzinną i yy, gospodarz się musi zastanawiać, no dobra, zrobiłem jedzenie dla wszystkich, ale co zje Damian, nie? Ja po prostu nigdy tego nie rozumiałem, że, że dla na przykład tutaj wegan czy bezglutenowców trzeba specjalnie robić inne jedzenie, bo oni nie jedzą mięsa, nie jedzą. Okej, nie? Rozumiem, że ktoś tak ma, ale ja nigdy nie chciałem być taką osobą, która mm, stanowi tego typu y, wyzwanie dla gospodarza, a teraz tak było, więc to jest, to jest najważniejszy powód, dla którego uważam, że to po prostu nie ma sensu, żebym ja kontynuował ten system odżywiania, ponieważ węglowodany mi służą, ponieważ dobrze na nich wyglądam, dobrze się na nich czuję i jest mi mega wygodnie. A to, że będzie, będą znowu zjazdy energetyczne, to, że mi się będę czasem senny, to i tak dalej, no trudno. Wezmę to na klatę, przegryzając to wszystko dobrymi naleśniczkami. No dobra, mam nadzieję, że rozumiecie mnie trochę lepiej teraz, bo na pewno się tutaj pojawią tego typu komentarze, że Boże, czterdzieści dni wytrzymał, czterdzieści dni wytrzymał i już będzie się wypowiadał, jak to jest na ketozie. Weź, chłopie, wytrzymaj dłużej. No właśnie. Tylko że ja nie chcę i nie potrzebuję. Ale za pewnymi rzeczami będę tęsknił, tak jak już yy, wspomniałem. I jest też wniosek taki płynący, że w tej diecie, którą teraz sobie zaplanuję, wprowadzę pewne modyfikacje i spróbuję jeść nieco więcej tłuszczu, bo skoro moje ciało już sobie wyrobiło pewne szlaki metaboliczne do tego, aby z tłuszczu pokarmowego korzystać nieco lepiej, no to czemu nie? To sprawdźmy, bo do tej pory bardzo ten tłuszcz ograniczałem, a przecież tłuszcz jest bardzo, bardzo zdrowy i bardzo potrzebny, jeśli jemy go w odpowiednich ilościach, no i oczywiście jeśli jest on odpowiedniej jakości. Dzień dobry, chciałbym zamówić sushi. E, tak, zestaw szósty, ten taki fajny, duży. E, tak, tylko najpierw zapytam, jak, jak długo będę czekał na dostawę.